Dzień dobry, witam serdecznie w Na Zdrowie T V. Ja nazywam się Tomasz Słodki. Naturalne Inspiracje, czyli program, w którym rozmawiamy o rozwoju osobistym, o tym, jak naturalnie dbać o ciało, ale także jak pracować nad emocjami. A jeśli o emocjach rozmawiamy, to najlepszą specjalistką jest od tego właśnie terapeutka od emocji, którą bardzo serdecznie witam, Karolina Gasińska. Cześć.
Witaj, dziękuję za takie piękne powitanie.
Bardzo mi miło. To jest nasze drugie spotkanie na przestrzeni, nie wiem, dwóch lat, tak? Roku, roku.
Roku, bo w lipcu chyba w zeszłym roku, tak.
W lipcu byliśmy, tak. I przyznam ci się, że pamiętam ostatnio, jak, jak się spotkaliśmy, trochę opowiadałaś o kodzie emocji, ale teraz dochodzi nam nowy temat, kod ciała. Czym się różni jedno od drugiego?
Tak. Mhm. Kod ciała to kolejna książka Nelsona, do której y, odsyłam i zachęcam gorąco po y, lekturze pierwszej. Y, różni się tym, że Nelson bardzo rozbudował y, oprócz emocji zablokowanych w naszym ciele, co jeszcze może się blokować y, poprzez toksyny, patogeny, różne trudności, nierównowagi w naszych tkankach, w organach, w gruczołach, w szkielecie, w mięśniach. Roz, rozłożył nasze ciało na czynniki pierwsze. I jakie tam właśnie mogą następować nierównowagi, które wpływają później na nasze zdrowie. Jest taka aplikacja, z którą my terapeuci pracujemy i de facto każdy, kto również chciałby pracować, bo też po lekturze tych książek można de facto samodzielnie też działać, więc nie trzeba być terapeutą. Właśnie to jest piękno tej metody, że Nelson dostarczył nam narzędzia, którym każdy, każdy może działać. Jeżeli trochę przećwiczy test kinezjologiczny tak zwany, test mięśniowy, po to, żeby być w stanie rozmawiać z naszym ciałem, czyli z przedłużeniem naszej podświadomości, która o nas wszystko wie. Jeżeli mamy już to narzędzie testu kinezjologicznego, to jest taka praca na palcach albo no, na, na rękach, albo test bujania, różne są te właśnie rodzaje testu. Jeżeli to już mamy opanowane, możemy też sprawdzać, jakie blokady, nie tylko emocjonalne, ale różne właśnie inne energetyczne siedzą w naszym ciele. Także tak.
Jakie to mogą być na przykład blokady energetyczne?
No, wszelakie mogą być. Mogą być zablokowane toksyny różnego typu, mogą być patogeny, mogą być energie patogenów odziedziczone po naszych przodkach, mogą być nierównowagi organów, serca, jelita, nierównowagi w naszym pole elektromagnetycznym, naszej aury, naszych czakr, czyli naszych takich centrów energetycznych, który, które mamy w ciele. Mogą być różne cordingi tak zwane, negatywne połączenia energetyczne z innymi osobami. Mogą być um, różne y, opcje samosabotażu, mogą być alergie y, i alergie na idee też, nierównowagi, właśnie nietolerancje idei, nietolerancje fizyczne, ale też mogą być takie niematerialne, więc jest tam cała masa różnych nierównowag zebranych.
To jest w ogóle wszystko ciekawe, co mówisz. Ja mam trochę wrażenie, że dzisiaj są takie czasy, że o emocjach i o różnego rodzaju rzeczach związanych z psychosomatyką E, Trochę nie wypada mówić, jest jakiś taki temat tabu, a wręcz powiem, że nawet osoby, które zajmują się takimi rzeczami jak ty, są margi- marginalizowane. Mam takie wrażenie, że jakby tak mocno się nastawiliśmy na taką medycynę konwencjonalną, gdzie tylko tabletki, leki i tak dalej, i tak dalej, że jakby zapominamy też o tym, że dieta bardzo dużo wprowadza do naszego ciała.
Sam się o tym też przekonałeś, tak.
Tak, stres przecież.
Mhm.
Pamiętam swego czasu, jak z Kubą Sienkiewiczem, muzykiem, ale on jest też lekarzem, neurologiem, z tego co pamiętam.
Mhm.
Robiłem z nim wywiad na temat stresu, to on bardzo wyraźnie powiedział, że stres może powodować choroby w naszym organizmie. Zresztą terapeuci, psychologowie, psychiatrzy też pracują, psychologowie głównie, nad tym, żeby wyrzucić różnego rodzaju traumy, które mamy w życiu i żeby to wpłynęło na szczęśliwe nasze życie.
Mhm.
Jak myślisz, dlaczego, dlaczego jest tak, że odchodzimy powoli od tych naturalnych rzeczy na rzecz właśnie, a może nie, a może jest inaczej, może obserwujesz inaczej.
No właśnie, tu chciałam polemizować z tobą.
Proszę bardzo.
<laughs> Więc mam wrażenie, no i tak obserwując, siedząc trochę w tym temacie, mam wrażenie, że wreszcie dochodzimy do, do naszych korzeni, właśnie do tego, co już znaliśmy wcześniej, tysiące lat temu, czy, czy dziesiątki tysięcy też, no róż, różne są nurty, wiadomo, tak, uzdrawiania, bo o tym tutaj de facto mówimy, uzdrawianiu naszego ciała, powrotu do równowagi, która jest naturalnym stanem naszego ciała. Homeostaza to jest coś, do czego nasze ciało dąży, ale niestety jeżeli blokady różne pojawiają się właśnie w postaci stresu, czyli różnych toksyn, które no, wprowadzamy permanentnie w przewlekły sposób do naszego ciała, bo stres krótkotrwały jest nam potrzebny. Kiedy musieliśmy uciekać przed jakimś predatorem, no to był potrzebny, żeby nasze mięśnie dostawały więcej energii, żeby nasze cia- żeby nasze serce pompowało krew szybciej, więc jest to taki stres, który, którego potrzebujemy. Jeżeli teraz mamy jakieś zagrożenie, żeby szybciej uciekać, też jest nam to potrzebne, ale jeżeli trwa to za długo, no to faktycznie niestety wprowadza to toksynę permanentnie do naszego ciała i no niestety, jak wiemy, dużo ludzi funkcjonuje w takim przewlekłym, permanentnym stresie i to później wychodzi w naszym życiu, w naszym zdrowiu. No, moje kolano lewe, które, które też ucierpiało, też właśnie, jak już wiem, jest połączone z nadnerczami, które produkują właśnie te różne hormony stresu, a ich nadmiar powoduje, że właśnie między innymi też kolana nasze lewe zwłaszcza mogą chorować, już nie mówiąc o innych, innych tkankach, organach, o naszym no, samopoczuciu, tak, o naszych lękach, nerwicach, to się może wszędzie później odbić, tak, wypalenie to też jest temat bardzo, bardzo powszechny, no, sama z nim też miałam do czynienia, więc wiem, jakie są skutki długotrwałego stresu.
Przed wejściem do studia powiedziałaś mi, żebym koniecznie spytał cię o skutki uboczne kodu ciała.
<laughs> Tak.
Są jakieś?
Przewrotnie, to takie przewrotne pytanie, bo nie ma żadnych skutków ubocznych, tak? Generalnie skutkiem ubocznym jest to, że dostaniemy więcej luzu. Już po pierwszej sesji możemy poczuć przypływ energii, spokój, czasem zmęczenie, bo faktycznie ciało pozbywa się tego ciężaru, tego balastu, bagażu emocjonalnego, energetycznego, który nosiło przez lata i więc, więc to faktycznie ciało jest zmęczone, często jest taki efekt, ciało jest zmęczone, a umysł jest lekki. No i w, w trakcie kolejnych terapii już następuje coraz większy przypływ energii, obniżenie bólu, w zależności z kim, z czym się dana osoba mierzy. Takie pseudoefekty uboczne zaraz po sesji może być zmęczenie, że faktycznie potrzebujemy się położyć wcześniej, spać, potrzebujemy napić się wody, trochę nas suszy wtedy i bardzo dobrze, bo, bo wtedy potrzebujemy po prostu około dwóch litrów wody, żeby energia też mogła dobrze rozkładać się w meridianach, czyli w takich kanałach energetycznych, które, które przepływają przez nasze ciało, ale w ogóle też w całym ciele, więc woda jest takim dobrym przewodnikiem. Czasem mogą się pojawić jakieś emocje, które wybijają jeszcze w tych pierwszych dniach po sesji, więc to może być jako taki delikatny efekt uboczny, ale generalnie no, następuje później już poprawa no, we wszelkich obszarach życia, czy prywatnego, czy zawodowego, bo też wszelkiego typu blokady możemy eliminować, które męczą nas w różnych obszarach naszego życia i zdrowotnym, ale też w relacjach z innymi ludźmi, w relacji z samym sobą. Nasza samoocena, nasze poczucie własnej wartości też dzięki temu jest w stanie podnieść się do góry. No i też nasze efekty w biznesie, bo też właśnie z tym możemy działać.
Ciekawy jestem, jak w przypadku lęków, nerwic, depresji. Wiemy, że depresja jest chorobą, którą często leczy się farmakologicznie. Oczywiście dobra psychoterapia też działa ogromne cuda, ale wiele osób decyduje się na farmakoterapię.
Mhm.
Co w przypadku, jeśli ktoś na przykład bierze leki, czy też może jednocześnie równolegle pracować z kodem ciała i z kodem emocji?
Mhm. I jak najbardziej tutaj nie ma żadnych przeciwwskazań, więc zawsze podstawową terapią będzie ta, która jest pod okiem specjalisty, więc tutaj bynajmniej się nie odżegnujemy od, od tradycyjnych sposobów leczenia. Zawsze terapia kodem emocji, ciała, przekonań będzie pomocniczą, która w efekcie ma doprowadzić do tego, że ciało wspiera nas w tym procesie leczenia, czy to będzie właśnie jakaś nerwica, czy lęki, czy depresje, tak? Tutaj jak najbardziej trzeba zawsze być pod opieką specjalisty, natomiast możemy działać równolegle po to, żeby szybciej ten proces przebiegał, po to, żeby szybciej można było zejść z tej dawki i tak też się dzieje, że, że osoby już później no, w, coraz też oczywiście pod opieką lekarza mogą, mogą to, tą, to do, dozę tej, tej, tego leku już sobie zmniejszać.
No tak, bo to w przypadku depresji też każdemu zależy, żeby nie brać leków całe życie, tylko żeby po prostu popracować nad tą depresją i żeby wyleczyć ją w pewnym momencie, prawda?
I mhm, oczywiście, tak. Tak, tak, bo to jest, wiesz, no, mocna ingerencja w, w chemię mózgu, tak, więc jeżeli jest to wsparte psychoterapią plus pomocniczymi terapiami, jak najbardziej ma to sens. Jeżeli to są same tabletki, no to niestety to Jest takie zaleczanie, zasypywanie problemu, tak? Z, za, zamiatanie pod dywan.
A czy pracując z kodem emocji albo z kodem ciała warto też jednocześnie chodzić na przykład na psychoterapię, czy, czy jakby ten kod emocji i ciała załatwia wszystko?
Różnie bywa. To zależy od indywidualnej decyzji osoby. Mam różne, różnych klientów, więc czasem wiadomo, ja nikogo bynajmniej nie od, odżegnuję od tego. Jeśli ktoś chodzi, pomaga, to robimy to dalej. A jeżeli ktoś jest na przykład zawiedziony, bo korzystał długo wcześniej i nie przyniosło to żadnego rezultatu, wtedy działamy. Jeżeli ta osoba jest zadowolona z efektów, no to nie ma potrzeby, żeby jednocześnie gdzieś szukała kolejnego terapeutę, więc jest to bardzo indywidualne, więc
To jest jedna sesja, wiele sesji?
zazwyczaj wiele. Czasem po jednej sesji już faktycznie możemy mieć spektakularne efekty. Na przykład pozbywamy się migreny, z którą mierzyliśmy się przez pół życia, bo akurat ściągnęliśmy taki balast najważniejszy i możemy z poziomu, nie wiem, osiem dziewięć w skali jeden dziesięć zejść do zera albo do jednego, tak? Też takie przypadki miewam. Natomiast w takich kwestiach już związanych z lękiem, stresem, wypaleniem, czy tym bardziej depresją, czy innymi no, stanami, no to, to już będzie cykl sesji i to przynajmniej tak parę miesięcy, co tydzień na przykład takie sesje, wtedy no tutaj widzę u klientów najlepsze efekty faktycznie.
Ale i online'owo, rozumiem, i stacjonarnie można.
Tak, tak. Ja pracuję online, <laughs> więc, więc to jest, wiesz, dla energii nie ma blokad, tak? Nie ma barier. Ja oprócz tego, że pracuję na wideo z klientami, czasem jeżeli ktoś bardzo chce, no to wtedy też spotykam się w Warszawie, ale głównie jednak online. Pracuję też z dziećmi czy z młodzieżą, w ogóle nie widząc ich nawet, bo często rodzice, którzy przetestowali na sobie, proszą mnie, żebym popracowała też z ich nastoletnimi dziećmi, czy, znaczy już nastolatkami albo dziećmi. Więc wtedy nawet już nie ma potrzeby, zwłaszcza jeżeli dziecko jest oporne i nie chciałoby, do szesnastego roku życia mama czy tata mogą podjąć decyzję, tak, że działamy i wtedy takie sesje odbywają się nawet bez obecności dziecka czy, czy młodzieńca.
Jak można się skontaktować?
Karolina Gasińska kropka p l, moja strona internetowa. Zapraszam na bezpłatne dwudziestominutowe konsultacje, żeby się poznać i zdecydować, co dalej.
Bardzo, bardzo dziękuję. Terapeutka kodu emocji, ciała i przekonań, proszę Państwa, była naszą gościnią Karolina Gasińska. Dzięki wielkie.
Dziękuję bardzo.
Ja nazywam się Tomasz Słodki. Bardzo dziękuję Państwu za dzisiejsze spotkanie. Zachęcam także do komentowania, jak Państwo pracują z emocjami. To myślę, że będzie ciekawe. Proszę napisać. Do zobaczenia. Kłaniam się, Tomasz Słodki.